Ja naprawdę chciałem, żeby to był kolejny normalny odcinek z Kwadratowej Masakry, ale jak zawsze coś musiało pójść nie tak. Co tym razem? Już wam mówię, tylko wbiję na początku na serwer. Siemandero wszystkim, fajnie, że tutaj jesteście na serwerze i tak dalej. Włączę sobie też shadery. A i was też witam! Siemanko ziomeczki, ja jestem Żelazny, jeśli mnie jeszcze nie znacie. I bardzo fajnie, że jesteście, stawcie łapkę w górę oraz suba na początku. Oraz pamiętajcie, doszła nowa funkcja wspierających. Jeśli chcielibyście zostać takimi wspierającymi, no to możecie zrobić to właśnie teraz, klikając taki niebieski guzik koło subskrypcji. Możecie dołączyć na przykład do xshadow.pl, ty, który właśnie niedawno stał się wspierającym na trzecim poziomie. No i dzięki ci, Shadow, ale możecie też na przykład zobaczyć, jaki jestem biedny na serwerze, ponieważ właśnie to się zmieniło. Nie dość, że mam tylko jedno życie, nie dość, że mam tylko 116 dolarów, to jeszcze muszę ucieszyć się tylko i wyłącznie kamiennymi rzeczami. Te dwa diamenty to tylko dlatego, że był przed chwilą live'ik i je zdobyłem, ale no nic więcej, jak widzicie, nie mam. Kompletnie nic, 0, 0. Czyli jestem biedny i to chyba najbiedniejszy na serwerze obecnie, <laughs> naprawdę. Aż muszę to sprawdzić, poczekajcie, wejdę na aplikację Kwadratowej Masakry, ponieważ tam jest taki ranking i sprawdzę, czy jest ktoś biedniejszy ode mnie. Sprawdzę, uwaga, tak, jestem na ostatnim 42 miejscu z posiadanym saldem 117 dolarów. Fajnie jest być takim biednym na serwerze, co nie? Także jeśli chcielibyście mnie na serwerze wspomóc, to instalujecie aplikację, obserwujecie mnie na aplikacji i za każde 10 obserwujących dostaję 1 dolara na serwerze, więc jakby dzięki, naprawdę dzięki z góry. No i tak, poza tym kasą na serwerze, mój stan konta wygląda obecnie tak: 10 żelaza, tu jeszcze 29, więc w sumie mogę sobie je przepalić, 2 diamenty oraz mam jedną rzecz, o której wam nie powiedziałem, czyli ten, no, diamentowy kilof, gdzie on jest? Gdzieś był diamentowy kilof, halo, ktoś mi go ukradł? Czekajcie. Chyba zostawiłem go koło kasyna, także muszę tam się szybko przebiec w takim razie, ale zapytacie pewnie, hej, żelazny, jak jesteś taki biedny, to skąd niby wyczasnąłeś ten diamentowy kilof? Już wam mówię. Otóż na masakrze zbliżają się wybory, no i przyszła do mnie partia POK i mnie przekupiła tym kilofem. Co prawda, jest to kilof, który ukradli od Nitashiego, ale okej, jakby dali mi to, to zabrałem, co nie? <laughs> No było to trochę nie fair, prawda, no ale no kurde bele, ale no Mandzio to zrobił wraz z Evronem, ukradli szybko Nitashiemu kilof i mi przynieśli. Ja się cieszę, jakby ja naprawdę nie mam nic przeciwko temu, trochę mi głupio, ale mam nadzieję, że Nitashi będzie miał do nich problem, a nie do mnie. <laughs> No bo co jak co, ale mi ten kilof się mocno przyda, bo jestem biedny, co już powiedziałem 300 razy na tym odcinku. A nie dość, że mam tak mało materiałów, to z tymi dwoma diamentami jeszcze biegam jak głupi, zaraz mi coś zastrzeli, jakiś szkielet i będzie po wszystkim. Tego tylko tutaj brakuje. Dzień dobry, moje kasyno, zobaczymy, czy ktoś nagrodę jakieś wygrał ostatnio. Ogólnie tak po cichu wam powiem, że troszeczkę to kasyno utrudniłem. Teraz jest tutaj o wiele ciężej wygrać, a to właśnie po to, żeby w końcu zaczęło przynosić jakiekolwiek zyski. Sprawdźmy to. Okej, ktoś coś chyba przed chwilą wygrał niedawno, bo było tam więcej banknotów. Aż sobie sprawdzę kto. Mam taki magiczny kilof, który pokazuje mi, kto położył jakiś blok albo kto go zniszczył, więc mogę sprawdzić, kto to zrobił. Nikt! Ja ostatnio grałem, czyli tak teoretycznie to nikt.
A, może ja tego nie wpłaciłem w sumie, czy mam? Nie, wpłaciłem to. Dobra, nieważne, nie mam pojęcia, co się z tym stało. Ale wracając, przyszedłem tutaj po mój diamentowy kilof, także proszę bardzo, jest mój diamentowy kilof zrobiony przez Nitashiego. No cóż, no to jest niby Nitashiego, ale już jest mój. To serio nie jest moja wina, że go dostałem, okej? I znowu muszę wyłączyć shadery, bo jest noc. Myślałem, że tam ktoś lata, to jest jakiś creeper do góry. Co to tam w ogóle lata? Lol. Okej, poszło, shadery wyłączone, przydałby się jeszcze Fullbright, ale to już inna sprawa. <laughs> No i teraz tak, nie wiem, po co biegnę w to miejsce, ponieważ chciałem wam pokazać coś kompletnie innego. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale ostatnio na live powiedziałem wam, że będę otwierał na kwadratowej masakrze nowy biznes. I co to będzie? Otóż, drodzy państwo, będzie to jeden wielki prank shop. Dokładnie, będę sprzedawał rzeczy potrzebne do pranków, czyli na przykład, nie wiem, TNT, czyli na przykład, ojejku, zostawcie mnie w spokoju, czyli na przykład TNT, czyli na przykład, ojejku, co może być jeszcze do pranków w sumie? Ej, czekajcie, tak sobie teraz myślę. Nie wiem, jakieś redstone'y przykładowo, jakiś piasek, może pistony, może płytki naciskowe, chociaż nie wiem, kto normalny kupi płytkę naciskową, oraz na przykład lawę, właśnie, lawa to jest też dosyć ważna rzecz, czyli właśnie po prostu zrobimy prankster shop, czyli sklep, w którym każdy prankster będzie mógł zaopatrzyć się w ważne dla siebie rzeczy. A że na masakrze umarł właśnie Neurach, to jejku, F na czacie. A że na masakrze, jak dobrze wiecie, tych pranksterów jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Liczę na to, że uda mi się serio zrobić na tym fortunę i mam nadzieję, że to nie będzie taka wtopa finansowa jak to kasyno, które otworzyłem wcześniej. No ale co jak co, swego czasu to kasyno przynosiło mi serio spoko zyski. To, że teraz te zyski przestało przynosić i to wszystko przez J. Dobrowskiego, jeśli jeszcze nie wiecie, przez Jasia, to wbijcie koniecznie na odcinek, który macie teraz w prawym górnym rogu ekranu. Wbijcie koniecznie i zobaczcie, o co chodzi i dlaczego przez Jasia straciłem całą fortunę. Ale gdyby nie taki gościu jak on, to serio, byłbym bogaty. Może byłbym nawet teraz najbogatszy na serwerze z tych osób, które teraz są, ale jestem najbiedniejszy i to nie tylko wśród osób, które teraz są, tylko na całym serwerze. Wśród wszystkich 20, czy tam nie, więcej. Wśród wszystkich 42 graczy. To jest porażka. Neurach jest bogatsza, Neurach zawsze był na minusie. Ale okej, wydaje mi się, że moje żelazo jest już przepalone. Mogę sobie zrobić z tego jakieś fajne rzeczy, chociaż jakiś mieczyk by się przydał, może jakiś kilof, bo tego diamentowego na razie wolę nie ruszać. A potem znajdziemy sobie jeszcze kowadło, żeby go ulepszyć tymi dwoma diamentami, no bo trzeba jakoś je mądrze spożytkować. Najlepiej nie na mieczyk, bo w sumie nie umiem tak się bić, więc to by było bezsensowne. Co mi się może teraz przydać? Przede wszystkim skrzynka, bo nawet nie mam skrzynek na wystarczająco, żeby odłożyć wszystkie itemy. Dobra, skrzyneczka poleciała. Biorę moje piękne żelazko, biorę patyczki i lecimy, kurde bele, zrobić jeszcze trochę pochodni na przykład. Mieczyk też się może przydać i może niech będzie jeszcze siekierka. Powiem wam, że mimo, że to są tylko żelazne itemy, to dla mnie to jest bardzo dużo. Pomijając fakt, że żelazo jest spoko, okej? Każdy na tym kanale wie, że żelazo to jest najlepszy blok na świecie. To jest po prostu zbawienie. I bardzo się cieszę, że udało mi się to zrobić. Jeszcze by się jedzenie chociaż przydało. Czy mam tu jakieś jedzonko, proszę państwa? Co tutaj tak siedzi w tych piecykach nieprzepalone? No dobra, ale zobaczymy, co tam u naszych owieczek. Kurde bele, skoczymy sobie szybko do tej wody i zobaczymy, co tam ciekawego się u nich dzieje. O kurde bele, prawie bym umarł. To by było mega głupie w tym momencie akurat. Bo moje owieczki cały czas się rozmnaża...
Są tylko dwie? A nie, dobra, są zestakowane na szczęście. Już się wystraszyłem, że są tylko dwie owce, kurde bele. Ale miałem schizę przez chwilę. Dobra, ja chcę ich więcej, 15 czy tam 16, czy tam ile ich tam mam, to jeszcze za mało. Pięknie! Ile ich tutaj jest teraz dużo. No tak to pasuje, tak to możemy żyć. A tam jeszcze jakiś szkielet, kurde bele, zenchantowany. Daj mi zbrojkę, szkielecie. Jakby ta zbrojka mi się może przydać seryjnie. Wydaje mi się, że byłaby przydatna jedno serduszko, nie! Nie, dobra, dawaj go, szybko, dawaj, chcę. O, jedno serduszko, naprawdę? Dobra, muszę bardziej uważać. Musimy sobie wziąć taki razie jeszcze pszenicę. Tak. Zrobił żelazny, mówiąc, że trzeba bardziej uważać. Tylko jedno życie mi zostało. Jeśli teraz umrę, dostanę bana. Musimy iść szybko po moje itemy, a potem musimy iść kupić życie. Co to jest za gościu w ogóle? Dobra, szybko, po itemy i po życie, bo inaczej umrę i dostanę bana na 24 godziny, a tego raczej teraz nie chcemy, bo to jest chyba najgorsza możliwa rzecz, jaka może się stać w tym momencie. O, tak dla pocieszenia właśnie przyszło mi powiadomienie, że ktoś mnie zaobserwował na Instagramie, także jeśli na przykład ktoś z was mnie obserwuje jeszcze i chce dołączyć do tego fajnego grona, to macie Instagrama w opisie. Zapraszam was mega serdecznie, bo tam znajdziecie całkiem fajne rzeczy, także polecam, polecam. Ale jeszcze bardziej polecałbym odkupienie sobie żyć, żeby nie dostać zaraz bana, to wydaje mi się lepszym pomysłem niż obserwacja na Instagramie. Chociaż kto wie, może wy wolicie... O, mogę założyć sobie sam głowę? Jak to wygląda? Ale mam wielką głowę, jak ją założę. O lol, kurde bele, co jest? Ale ja wyglądam, co naprawdę? Chyba dopiero teraz to odkryłem, a tak naprawdę to jest znane od wieków wieków. Ale, no dobra, nieważne, lecimy po życie. No bo są rzeczy ważne i ważniejsze, okej? Możemy się bawić głowami, ale najważniejsze w tym momencie jest to, aby nie dostać bana. A to co to jest za dziwna winda obok mojego domku? Co tam do góry jest? No? Nie chcę ryzykować z wchodzeniem tam, bo to może być niebezpieczne, ale jeśli wy wiecie, to to są za dziwne słupy wody co kilkaset kratek tutaj na masakrze, dajcie znać w komentarzu, bo jestem mocno ciekaw, co to było. Coś tam wybuchło właśnie teraz, widzieliście to? Ej, lol, co to jest za miejsce? Czekajcie, to jest jakaś wyrzutnia TNT. Bardzo to dziwne. Nie mam pojęcia, jak to dokładnie... Czy to jest koblarka, czy mi się wydaje? Jak to działa? Ej, chwilę. Dobra, to jest jakaś mega dziwna rzecz, która kopie kobla. Ale to jest wspaniałe! Wow! Ale troszeczkę bardziej mnie to przeraża niż cieszy, bo cały czas słyszę wybuchy koło mojego domku. <laughs> Swoją drogą, jak tam port Inara? Bo nie wiem, czy wiecie, ale Inarek buduje sobie tutaj taki wielki port. O, tutaj jeszcze jakaś kolejna rzecz w tym porcie doszła. No i to jest jego wielki live'owy projekt. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda, jakie to będzie w ogóle ogromne. Mam nadzieję, że zdążę zrobić to do końca edycji, bo pewnie jeszcze sporo przed nim, pewnie tutaj jeszcze kilka budynków będzie i tak dalej, i tak dalej. Więc no, sporo roboty jeszcze przed nim. Co ja robię? Kurde bele, uważaj bardziej, żelazny. No więc kupujemy żyćko i lecimy robić kolejne fajne rzeczy. Eliksir życia dokładnie, jest piękny. Ej, oddawajcie mi siekierę, ziomeczki. Tyle, że no potrzebne mi jest do tego żelazko, także mam nadzieję, że już mi się tam przepaliło i będę mógł sobie je zabrać zaraz. Jak to działa? Jakim cudem tam się spawnują cały czas te TNT? Ej, serio, robi mi tu grubego mindfucka. Wow! Kurde, to jest straszne, spadam, kurde, w przepaść, tego jeszcze brakowało. Gdzie jest moje wyjście? Tu jest wyjście! Dobra, także bierzemy żelazko i lecimy, kurde bele, z ogarnianiem w końcu seta! Jezu, prawie spadłem. Nie, co? Nie, woda, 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 woda! Co?
Czy ja wypiłem mój eliksir życia? Aha. Chyba tak. Dobra, czekajcie. Ej, co mi rozłączyło z serwerem? Dobra, kurde. Bele. Tak, F5 na moście to był chyba najgłupszy pomysł, na jaki tylko mogłem w życiu wpaść. Martwy do 27 do godziny 21:36. Więc to chyba na tyle z tego odcinka. Dzięki, że oglądaliście. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Możecie też wbić na moją grupę na Facebooku, jeśli chcecie. Super. Pa, pa. Ej, ale możecie też wbić na filmy, na których jeszcze nie miałem bana. Na przykład na tym po prawej to ostatni filmik z masakry. Tam nie miałem jeszcze bana i tam całkiem spoko się działo. Albo na tym po lewej stronie. Ja nie mam pojęcia, co to jest w ogóle za film, ponieważ YouTube go dla ciebie wylosował, także zobacz sobie któryś z nich, jeśli jeszcze nie widziałeś. To chociaż trochę poprawi mi humor. Pa, pa.